Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Project Fighter typuje. Dzisiaj sobota, jesteśmy na targach FIWE. Bardzo fajna impreza, natomiast no jak sobota, to oczywiście gale MMA i oczywiście nie mogło zabraknąć naszych typowań. Dzisiaj troszeczkę krótsze typowanie, natomiast zauważyłem ciekawe zestawienia na gali Babilon, która dzisiaj wieczorem się odbędzie i fajne kursy na underdogów szczególnie, bo jak sami wiecie, lubię obstawiać tych underdogów. I tak pokrótce trzy walki, które mam dla Was do zaproponowania. Pierwsza walka to Kacper Michałowski kontra Bartosz Rewera. Tutaj się skupię bardziej na Bartku, ponieważ Bartka znam i też miałem okazję obserwować jego przygotowania. Jest to bardzo solidny zawodnik, który debiutuje na zawodowych ringach, więc na pewno troszeczkę stresu z jego strony. Natomiast rozmawiałem z nim tuż przed galą i mówił, że te przygotowania poszły bardzo pomyślnie. Dobrze zrobił wagę, jest dobrze przygotowany, ciężko trenował 2 razy dziennie, dlatego wydaje mi się, że w tej walce można na niego postawić. To, co kuszące, to kurs, który jest na Bartka, a mianowicie 4 złote u niektórego buchmachera, u niektórych buchmacherów te kursy są nawet wyższe, więc sprawdźcie sobie dokładnie, który buchmacher oferuje najwyższe kursy i tam oczywiście możecie te typy postawić. Tak więc ja stawiam Bartka w tym zestawieniu, że to on wygra, no i zobaczymy, jak mu pójdzie. Ja trzymam za niego kciuki. Kolejne zestawienie na tej gali to Mateusz Makarowski kontra Krzysztof Mendelewski. I oczywiście tutaj też skupię się na jednym zawodniku, bo to są krótkie typy, więc Mateusz Makarowski, zawodnik niedoceniany ostatnio, na ostatniej gali Babilon wygrał, natomiast teraz troszeczkę większe wyzwanie w jego karierze i tutaj również jest underdogiem na kursach u buchmacherów. Ponad 2 złote, taki kurs można znaleźć w zależności, tak jak wspomniałem, u buchmacherów na niego. Mateusz, bardzo mocna stójka, bardzo eksplozywny. Jak rozmawiałem z nim, to również mówił, że po przeprowadzce do Warszawy, do WCA, nabrał wiatru w żagle, coraz lepiej trenuje, mocniej trenuje, zajmuje się tym profesjonalnie, czyli 2 razy dziennie trenuje, dobrze jest przygotowany do tej walki i wydaje mi się, że tutaj Mateusz jest w stanie tą walkę zakończyć przed czasem i Mateusz w tej walce wygra. Taki jest mój typ, to jest bardziej pewniaczek już nawet, więc bardzo okazyjny kurs, jak na underdoga, a ja jestem pewny, że Mateusz z tej walki wyjdzie zwycięsko. No i walka wieczoru, również gali Babilon i tutaj Piotr Niedzielski kontra Iwan Wulczin. Piotr Niedzielski, bardzo solidny zawodnik, mocny zapaśniczo, toczył dobre boje. Natomiast w walce wieczoru zmierzy się z zawodnikiem z Ukrainy, z Iwanem. I powiem Wam szczerze, że znam też Iwana, ponieważ widziałem jego walki na Carpathian Warriors, to były początki jego kariery. I naprawdę bardzo dobrze walczy w stójce. I uważam, że jeśli znajdzie rozwiązanie, żeby blokować te obalenia, żeby trzymać walkę w stójce i trafiać Piotrka, to ma spore szanse na to, żeby wygrać. I kurs na niego jest również bardzo okazyjny, bo to ponad 4 zł w zależności od bookmachera. Tak więc trzy szybkie typy ode mnie, wszystkie wysokie kursy. Stawiajcie, mam nadzieję, że wygracie. Ja też taki kuponik postawię. Tak więc do zobaczenia na gali Babilon, jeśli ktoś będzie, jeśli nie, to przed telewizorami. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym typowaniu.